Tam gdzieś słyszycie ją, siedzi, siedzi na takim kominie wentylacyjnym. Mewa. I kolejny dzień na wakacjach. Właściwie to nasz pobyt już powoli dobiega końca. Będziemy się niedługo zbierać. Widzieliście, byliśmy na śniadaniu. Śniadanie w pełnym, może nie w pełnym, bo przesadziłam, <laughs> ale warunki, yy, o Marek przyszedł, z pan, związane z pandemią. Yy, także yy, takiego szwedzkiego stołu jak kiedyś to był, to oczywiście nie ma. Aczkolwiek są pewne produkty, które można samodzielnie sobie zabrać, czyli jakiś jogurt, owoc, yy, tego typu rzeczy. Natomiast resztę obsługa już tutaj na, nakłada na talerze i podchodzi się do stolika. Ogólnie zasada jest taka, że po budynku, po pomieszczeniu przemieszczamy się w maseczkach. I w windzie obowiązuje maseczka i, i wiadomo, przy recepcji, na tych wszystkich wspólnych częściach hotelu, no i oczywiście w jadalni. No ale jak to <laughs> w życiu bywa, różnie ludzie też to stosują i nie zawsze. Słyszycie? Właśnie to jest fajne, nie zawsze ludzie te, te, te zasady, tych zasad przestrzegają. A właśnie to jest fajne, bo chciałam też o tym powiedzieć. Słychać mewy, pięknie słychać tutaj mewy, jak one rano nas budzą. Wczesnym, wczesnym rankiem już jest słychać, bo jak mamy uchylony balkon, tu drzwi balkonowe, to naprawdę fajnie to słychać i to jest taki efekt. Gdzieś ona tu lata, ale <laughs> nie umiem jej tu zlokalizować. Chyba siedzi tam. Także myślę, że to jest mewa. Druga siedzi tam. No i dzisiaj y, mamy w planach znowu plażę.
Później yy, chyba wybierzemy się do Oliwii, do Gdańska Oliwy i no i tak nam zleci dzień. Wiecie, tu po prostu dni tak płyną zawsze, to ostatnio mówiłam, że na wyjeździe. W ogóle dziękuję Wam za komentarze, bo też bardzo dużo komentarzy się pojawiło pod ostatnim vlogiem, bo mówiłam tam a propos spędzania wakacji, no że my jednak preferujemy Polskę, no i też różne głosy były. Oczywiście głosy też przeciwników, że jak to można za granicę nie pojechać i tak dalej. <clears throat> Czego się boimy. Wiecie, u nas, <laughs> u nas jest tak, u kogoś jest inaczej i po prostu ja nie krytykuję nikogo, kto lubi all inclusive, kto jeździ all inclusive. My po prostu powiedzieliśmy o tym, że my lubimy tak. No i zamykam <laughs> temat. No i zamykam ten temat. Także no fajnie się tu siedzi, ale czas się wybrać już gdzieś z buta. Wczoraj przeszliśmy chyba piętnaście kilometrów. Także znowu, znowu takie piesze wędrówki. Powiem Wam, że nas to, nas to potem po prostu no, na tyle zmęczy, że my mamy po prostu sen tak, pstryk i już śpimy. Także no, no jest to fajne. Na świeżym powietrzu dużo spacerów, także no, no wiadomo, że to męczy, ale to też jest, myślę, zdrowe. Spacerowanie jest zdrowe, chodzenie w ogóle taka, no to jest taka nasza aktywność fizyczna. Dobra. Chyba Marek przyniósł truskawki. Jesteśmy tutaj, słuchajcie, i kupujemy kaszubskie truskawki. Ostatnio Michasia nawet mówiła, że byliśmy na Kaszubach i tam nie jedliśmy truskawek. Jakoś nie udało się kupić. Ryby wędzone były. Co tam jeszcze takiego popularnego? No, no ryby wędzone, ryby wędzone. Ale truskawek żeśmy jakoś nie napotkali na Kaszubach. Przyjechaliśmy na Pomorze i <laughs> teraz mamy dostęp do kaszubskich truskawek. Aczkolwiek pani już mówi, że sezon się kończy. To już są ostatnie, ostatnie dostawy tych truskaweczek, ale są pyszne, słodziutkie. Także kolejny dzień. Marek, to jest jego tutaj, słuchajcie, rytuał, bo jak przychodzimy ze śniadania, Marek idzie po truskawki do pani, a że ma tu blisko, to... No właśnie, przyniosłeś te truskawki czy nie? No i są truskawki. Chyba rzeczywiście już taki będzie końcóweczka.
Końcóweczka.
Pani jutro jeszcze będzie?
Tak.
A, to świetnie. A tutaj moje stanowisko pracy. E, już tu sobie zgrałam pliki.
E, tu mam jeszcze swoje prze-, e, przełączki i tu e, szykuję się do montowania nowego vloga. Także stanowisko pracy gotowe, obok truskaweczki, ale filmiki montuję zawsze po powrocie do domu wieczorem, późnym wieczorem, bardzo, bardzo późnym wieczorem. E, także by nie tracić dnia na montowanie, bo czasami z tym trzeba się trochę pobawić i, i tak dalej, zajmuje to czasu, a mnie po prostu tego czasu na wyjeździe szkoda. Wolę poświęcić trochę, e, zarwać nocy niż dnia. No to w drogę. No to teraz idziemy zobaczyć sobie
Stare miejsce.
Widoczki.
stare, stare, stałe miejsce, taką panoramę. Odkryliśmy to w sumie chyba z dwa lata temu.
No jakoś takoś.
Tu jest informacja turystyczna.
Aha, to czemu? Aha, bo to jest...
No już.
Nie, piętro wyżej.
A, bo my jedziemy na trzecie, tak.
Drugie. Jaki smak?
Sopot, Sopocka solanka.
Tak.
Jest ta sama zawsze?
To jest bardzo słone. Pamiętam, jak była mała, to tak
No pewnie.
Tak.
kiedyś piłam, ale już tego więcej nie piję.
No to co kosztujemy?
No.
Mm, solanka. Michasia, na zdrówko.
To tak smakuje taka woda zmieszana z solą.
No.
Mm, z dużą, z dużą ilością soli.
To jest takie... Ale to nie jest takie stricte słone, co nawet takie mdłe, nie?
To jest takie nawet lekko gorzkawe, ja bym powiedziała.
Tak?
Ale Marek, nie chcesz pokazać reakcji?
O Jezu.
Ale pyszna. Ale wiesz, zdrowa.
Tak.
Może.
Chyba tu jakaś informacja zaraz się pojawi.
Ale zobacz, jakie to są ciasta teraz. Idę zobaczyć.
Ach.
Popatrzcie, co przyszło.
Ale kolorowo, nie?
A jaka lemoniada z melisą.
Instagramowo.
Ja myślałam, że nie będzie dobra.
Dobra lemoniada?
Pięknie.
No, myślałam, że będzie niedobra.
Właśnie, po... a Marek, wiecie, od razu taki szpieg. Co to są za liście? Co to są za liście?
No bo wygląda jak zdechła mięta, no sorry, no.
A to nie jest mięta, to są liście melisy. No właśnie. Nie znasz.
Ale powiem wam, że jest instagramowe kolory, no naprawdę.
Tak.
Piękne, nie?
Różowy, niebieski, no ten trochę nie, chociaż nie. A ten w kamerze inaczej wygląda.
Jakbyście się zamienili.
Tak?
Mm.
Może bardziej fioletowo.
Mm, taki czerwony, jakiś taki dziwny, no.
Dobra. Już kosztujemy.
Smacznego. Ale w ogóle ładne wnętrze.
Pianka truskawkowa.
A Michasia jak była mała, to tu się bawiła zawsze.
Mm.
Tam był kącik dziecięcy, przeźroczysta podłoga.
Mm. Tak, w ogóle była taka szyba na podłodze i tam
Ja myślę, że ona dalej jest, tylko że jest przykryta panelami.
może przykryta, szkoda. Także tu też się dużo zmieniło. Kolejne odkrycie.
Mm, smacznego. Marek, co ty masz na talerzu?
Tata ma jak zazwyczaj najładniejsze.
Jak zawsze, słuchajcie, wybieram najładniejsze dania. Nie wiem czemu. Ale to wygląda
Naprawdę, ale...
Ale żeby to coś kiedyś było?
niesamowicie. Michasi, co to jest?
No, Michasia ma taką pierś z kurczaka.
No, pierś kurczaka chyba z kopytkami czy z czymś.
I nie, to są gnocchi.
Znaczy.
Gnocchi? Nie wiem, jak się to, to wymawia.
I kwiatek.
A ja mam takie spaghetti z krewetkami w sosie pomidorowym, a Marek ma halibuta, pysznie. Ładnie to wygląda, w ogóle tak kolorowo.
No, a szkoda to jest, słuchajcie, ruszyć. Ja tego nie ruszam.
Ale o, nigdy nie widziałam żółtego kalafiora przynajmniej.
Dobra, Marek, to jakby co, to nie jest tego.
Dobra, nie jem tego.
<laughs> Smacznego. Ale tu właśnie ten pas jasny to jest tak płytko. Fajnie, ciepła woda.
Pokaż.
No, znaczy jest zimna, ale jak już jesteś...
O. Tu się powinna się kąpać, a nie tak głęboko. Tam ludzi nie ma.
Nie, tam się fajnie pływa i nie czujesz tak dna.
Tak? Nie, słuchajcie.
Fajnie.
Na mnie, jak wiecie, to nie jest. Ja to po prostu y, po warszawsku, czyli dupą po piasku.
Marek, proszę, jakie ma stanowisko, jest parasolek.
<laughs> A parasolek musi być. Ale nie, ci słońce tam jest no, no, fajne, bo widzicie, chmury są takie jakie są.
Ale taki dystans, jak sobie przepłyniesz, czujesz się yy, i lżejszy, i szczęśliwszy.
Mm, jak ja pływać nie umiem.
Ale tak?
Ale ja zawsze się czuję lekki, ci powiem. Mhm.
I szczęśliwy też.
A szczęśliwy to zawsze. No jak się przy tobie można nie czuć szczęśliwym?
Dobra, to, to ja... O, <laughs> to ja wracam do wody.
<laughs> Gdzie idziesz?
To ja wracam do wody.
Po co?
To popływać. Piękne widoki na zakończenie naszego pobytu nad morzem. Zawsze jesteś, jak to jest? Zawsze zaczynamy w Gdyni i kończymy w Gdyni.
I kończymy w Gdyni.
Także jesteśmy już tu tradycyjnie, aczkolwiek tak jak mówiłam, nie wszędzie byliśmy, jeszcze mamy kilka miejsc znowu, których nie zdążyliśmy zobaczyć, odwiedzić czy właśnie poznać.
Ale to już, to już standard po prostu. My, słuchajcie, zawsze tak mówimy, że nowe miejsca, nowe miejsca tu gdzieś znajdziemy, a my summa summarum zawsze lądujemy w tych samych.
W tych samych miejscach.
Ale my się zawsze tam czujemy. No i tak to jest.
I, i w drodze, a w drodze powrotnej znowu zatrzymamy się gdzieś w nowym miejscu, ale
Momencik.
Tak, to w następnym vlogu.
to zobaczycie w następnym vlogu. Także było bardzo fajnie, wakacje nad morzem udane. W, w drodze nad morze jeszcze przystanek Kaszuby, który też był rewelacyjny.
Łódź.
To była nowość w ogóle.
To była dla nas bardzo duża nowość i wielkie odkrycie. Także na razie pa!
Pa!
<laughs>